Cześć wszystkim. Sytuacja jest wręcz nieprzyjemna. Powiem tak. Możecie mnie słabo słyszeć, bo jest wiatr, a ja jest wiatrem, pod wiatrem proszę. Powiem wam tak, po tej kurewskiej inflacji pierdolonej putinowskiej, a ludzie teraz zaczynają kurwa cierpieć. O cholera. No to będzie problem. Ech, dobra. Nie przerywam, czyli zawracamy. Powiem wam tak. Ta kurewska inflacja mnie zaczyna już wkurwiać, po prostu ludzie zaczynają cierpieć i to samo jest z każdym z nas. Wytłumaczcie mi kurwa jedno. Czy my tu kurwa duchuję sramy pieniędzmi? Bo z tego co widzę, to chyba raczej wszyscy tu kurwa siedzimy. W tej pierdolonej Polsce marnujemy tylko swój czas. Nie wiem jak wy, ale ja tu już widzę, że inflacja zaczyna coraz wyżej iść. A dla nas ludzi to będzie ciężki żywot. No i że kurwa Morawiecki z pierdoloną koczką kurwa siedzi i pieniądze zbija w kieszeni, to my kurwa jeszcze mu oddajemy to wszystko co mamy. Co taki biedny rencista lub emeryt ma powiedzieć, jeśli ma kurwa tysiąc dwieście dochodu? A najmy są kurwa po dwa, po dwa trzysta od jednej osoby. Plus czymś rachunek. Możecie mi to kurwa wyjaśnić, bo powiem tak. Że benzyna droga, sprzętu u niektórych sprzętów nie ma. Niestety. Zaraz człowiek zacznie jeździć rowerem, tak jak ja w tej chwili. Ale z tego co widzę, to ludzie za dużo pieniędzy chyba mają. Może się niech podzielą z Putinem, zobaczymy co to zrobi. Nie mówcie, że Putin jest Putin, bo, bo przez Putina tu też się wszystko dzieje. Powiem tak. To co Putin zrobił, to jest wasza, to jest ich sprawa, bo Putin robi to dobrze, żeby nas obkraść. Z tego informacje mi wychodzą, że Putin próbuje nas ograbić ze wszystkiego. Ukraińców już ograbił, więc moja jest przyczyna, żeby Ukraińcom pomóc. Nieważne, czy to jest kurwa biedny Ukraińc, czy, czy bogaty Ukraińc. Chodzi o to, żeby Ukraińców kurwa wspierać, a nie. A że kiedyś mieliśmy z nim konflikt, to nie moja wina. I nie nasza.
Sami zobaczcie, co się kurwa w Polsce dzieje. To jest jakaś parodia, nie? Niestety. Życie nie jest lekkie. Przed jakieś dziesięć minut temu zjadłem obiad u dla Marii trzydzieści jeden złotych za chory obiad. Ludzie. Się w pale nie mieści, jak to kurwa drogo. Tam były obiady po dwadzieścia pięć złotych, a teraz o osiem złotych wyżej. Co ta inflacja pomoże? Jeszcze gorzej zrobi. <coughs> Dziękuję.
Амира, догоняй!
Ludzie próbują kurwa złapać jakiekolwiek pieniądze na robotę. A raczej robotę i pieniądze. Bo w tym momencie to biedni jesteśmy. Jeszcze taki biedny Morawiecki sobie kurwa żąda od nas pieniędzy. No ludzie. Śmiech na sali. Ja w to nie wierzę, że kurwa taka wredna pinokiowana szmata potrafi ludziom spsuć życie. A że mi piszczą koła, to nie moja wina, bo ten rower jest taki. Sorry. Ech. Jak się zaczną strajki ludzi, to wtedy zobaczymy, czy coś się kolwiek ruszy. I błagam was, zróbcie te strajki do cholery, bo tu ludzie naprawdę zaczną już wariować. Za pięćdziesiąt metrów kurwa mieszkanie kosztuje nam nas tysiąc trzysta. Od tysiąca trzystu. A powyżej dwóch tysięcy nie ma co szukać. Pokażę wam może kiedyś
А ну, иди на кассу сразу, Амира.
całe miasto. Spróbuję chociaż bynajmniej pokazać wam to, co tu jest. Miasto jak miasto, ale po prostu trochę ludzie tacy dziwni. Nie będę obrażał ludzi. Bo wiem, że to łodzianie słyszą też. Ale nie obrażając z Łodzi, powiem tak. Miasto dziury i nic z tego. Pojechaliśmy z partnerką, byłą partnerką do Warszawy. Niestety zaraz mnie coś trafi, bo widzę, że znowu hulajnoga na samym środku. I zaraz coś kurwa wam pokażę, nie? No sami nie uwierzycie. Poczekajcie chwilę. Chwila.
Ludzie, błagam was, nie róbcie tak, kurwa, że ktoś jedzie i na środku, kurwa, chodnika stoi hulajnoga. No ludzie, to się nie da żyć. Już chyba z dziewiąty raz przestawiam hulajnogi w tym miesiącu, nie? Dalej nie wiem, jak to będzie, ale jak tak użytkownicy hulajnog robią, to niestety powinni płacić kary. Chyba raczej będą musieli płacić. Użytkownik takiej hulajnogi powinien odstawić się na miejsce, tak żeby nie zagradzać nikomu miejsca. Ale niestety musi postawić chamstwo. Niestety taki cham musi zawsze mieć nauczkę. Tak jak to jest z samochodami. Tak samo. Jest chodnik, nie ma parkingu. No owszem, może postawić, ale tak, żeby nie zagradzał kurwa nikomu przejazdu. Bo ludzie to nie jest nie nitka. Tylko po prostu sobie wie, sobie kurde robią co chcą. Baran jeden, drugi postawi, tak jak w tej chwili Mercedes. Ostatnio właśnie pod teatrem znaleźliśmy trzy zaparkowane na parkingu przed parkingiem samochody. Dwa w poprzek, jeden w, w, w boku na jeszcze zrobił. Ludzie, wytłumaczcie mi, jak ktoś ma przejść z jednej strony na drugą? No, nie da się tego opisać. Nie będę za wiele mówił, bo łodzianie są słuchem. W słuchu bardzo dobrze. Ale niestety tu się nie da cicho mówić. Ach, fajnie. No ja tylko zwykli ludzie szczerze. O, o. O szkur. Nie chcielibyście tego widzieć. Nie chcielibyście tego widzieć, to co ja przed chwilą widziałem. Ten pies nie ma tylnych łap, no ja pierdzielę. No, mandat będzie, nie. Całe szczęście. Kolejna hulajnoga, no zajebiście. A ludzie szanować kurwa rzeczy nie umieją. O, Ludzie, naprawdę zacznijcie myśleć głową, bo przez takie kurde wasze głupie rozmyślania ludzie będą mieli gorzej. No, lekko łamiemy prawo, ale dobra. Moja wina, chociaż nie wiem. Sami sprawdźcie. Powiem wam takie, po prostu tego w Łodzi tu nie wytrzymam. I będę zmuszony wrócić do stałego, do swojego stałego mieszkania. Lub gdzie indziej się przeprowadzić. Wycieczka rowerowa. O, tak mi się ciężko jedzie. Wow! No tak. Ech. Um. Dla mnie to jest trochę takie porąbane w tej chwili. Ale ja już się nic nie odzywam. Bo dla mnie takie życie to nie jest życie. Miało być pięknie kolorowo. Śmiech na sali. Ludzie tu żyją, nie ma więcej gorzej. Ale niestety nie jest tak kolorowo, jak się zdaje. Nie dziwcie się, że oglądam się za siebie, bo lusterkiem mam z boku. Jest ogólnie czternasty zero siódmy. Żeby nie było, że nic nie mówiłem. Ale ceny. Jak zobaczyłem ostatnią cenę w Warszawie i porównałem do Łodzi, powiem tak, obiady są tam, tam lepsze, ale drogie za to. Nie wiem jak wy, ale ja na obecną chwilę jadę w jedno miejsce zobaczyć coś. Jeśli mi się uda. Poszukuję sklepu obuwniczego, ale widzę, że tu będzie drogo. Dobra, ludzie, ja na obecną chwilę robię stop. Jest czwartek, czternastego lipca. Jeszcze, żeby was powiadomić o tym, że Piotrkowska to jest cała zarąbana ludźmi. Co i gdzie się ruszy, to zawsze człowiek albo rower.
Czego u ludzi nienawidzę? Nienawidzę, jak jest Piotrkowska zapełniona ludźmi, a człowiek jedzie rowerem. I za chwilę co? Wypadek. Dlaczego? Bo ludzie jak krowy przez pastwisko idą. Aha. Spokojnie. Ja. Ja na chwilę muszę zrobić przerwę. Więc na jakiś czas was wstrzymam.